Witam na konferencji prasowej po meczu Cracovii ze Śląskiem Wrocław. Witam trenera drużyny gości. Bardzo proszę o skomentowanie dzisiejszego spotkania.
Dzień dobry Państwu. No w skrócie uważam mecz moim zdaniem na, na dobrym poziomie. Dwie drużyny przed meczem bez zwycięstwa. Na pewno trochę wprowadziło nerwowości. W pierwszej połowie dużo sytuacji. Myślę, że Cracovia miała dwie, trzy bardzo dobre sytuacje, gdzie Marian Kelemen super się zachował. My też ruszyliśmy do przodu w stosunku do ostatniego meczu. Bardzo mi się podobało, że na boisku wystąpił zespół, z czym mieliśmy w ostatnich meczach duże kłopoty. Podobało mi się w naszym wykonaniu szybka gra do przodu po, po odebraniu piłki w środkowej części boiska. Krótko przed przerwą przepiękna bramka na jeden zero. No i w drugiej połowie bardzo mądra gra, która pozwoliła nam utrzymać wynik. Nie chciałbym mówić, że zwycięstwo jest zasłużone, ale dzięki woli walki, e, dzięki taktycznej dyscyplinie, dzięki wspaniałej grze Mariana, ale e, inni zawodnicy też wznieśli się na, nie chciałbym powiedzieć na szczyt swoich możliwości, ale po ostatnich troszeczkę nerwowych ruchach, gdzie, gdzie doszło troszeczkę nowych zawodników, gdzie e, w środku tygodnia nastąpiła zmiana trenera, na pewno nie było łatwo. E, Czasu było bardzo mało i, i, i w sumie e, mój dzień pracy wyglądał tak, że od rana do wieczora albo do nocy w klubie, e, dużo rozmów. No ale jestem bardzo szczęśliwy, że udało mi się dobrze zadebiutować, e, że udało mi się w sumie z moim klubem. Jestem wrocławianinem, tu, tu się od małego wychowałem. No jestem bardzo szczęśliwy, że wygraliśmy mecz. To dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Proszę o pytania, proszę korzystać z naszych mikrofonów.
Nie wiem, czekać czy...
Tak, już, już.
Andrzej Lewandowski, panie trenerze, jak pan ocenia nowych zawodników, których pan dzisiaj wystawił?
No przede wszystkim jestem, jestem szczęśliwy, że, że po... Oni dopiero w tamtym tygodniu zostali zatwierdzeni i, i, i na pewno nie było łatwo szybko wkomponować to w zespół i, i trafić, bo zostało zatwierdzonych czterech zawodników. Mamy trochę młodych chłopców e, swoich. Także na pewno każdy pali się do gry, każdy chce grać. Mamy troszeczkę e, kontuzji, wypadł Sebastian. I jestem bardzo zadowolony. E, naprawdę Robert Pich zagrał bardzo dobre spotkanie. Jest, myślę, że będzie dla nas dużym wzmocnieniem i mieliśmy z, z niego dużo pożytku. No jestem bardzo zadowolony również, okej, on już w poprzednich meczach grał z, z Toma Hartley. Też spełnił swoje zadanie w roli defensywnego pomocnika. Uważam, bardzo udany debiut Machaja. Też cieszę się bardzo z tego powodu, że w sumie nikt nie liczył, że on zagra w wyjściowej jedenastce. No myślę, żeby tak dalej, żeby tak dalej, bo, bo to jest pierwszy mecz, to jest taki mały kroczek do przodu, ale uważam, czeka nas jeszcze dużo pracy, bo myślę, że no chcemy wprowadzić taką, no żeby też więcej zespół grał piłką, żeby krótkim podaniem, żeby zespół potrafił się jeszcze dłużej utrzymać przy piłce. Także przed nami dużo pracy. Myślę, że, że, że będziemy to realizować. Nie chciałbym dalej wybiegać w przeszłość. No, stworzyliśmy taki klimat, że gramy albo przygotowujemy się do, do następnego meczu. Ja szczerze powiem, nie znam wyników w ogóle wczorajszych meczy i przedwczorajszych i dzisiejszych. Po prostu przyjęliśmy zasadę, żeby zdjąć ciężar z drużyny, żeby nie było tej presji, że, że na siłę i koniecznie następny mecz i zobaczymy, co będzie. A jeżeli zagrają tak jak dzisiaj, albo myślę, że czeka nas kolejny mecz z Legią, musimy jeszcze zrobić krok do przodu, to wszyscy będziemy się cieszyć z dobrych wyników naszych chłopców.
Mhm. Zmiana Machaja była podyktowana tym, że no długą pauzę miał, tak? I, i mógł nie wytrzymać cały mecz.
Tak, tak, długą pauzę i, i, i właśnie wpuściliśmy, zobaczyliśmy też, żeby troszeczkę Stefanowicza odciążyć, czyli na miejsce Stena, Stefanowicza wpuściliśmy drugą szóstkę, czyli defensywnego pomocnika, a chcieliśmy, żeby Stefanowicz troszeczkę więcej przytrzymał piłek w środku pola i, i przy rozegraniu do przodu E, brał czynny udział, także e, myślę, że zmiany, zmiany były ok. E, cel żeśmy osiągnęli, aby tak dalej.
A jak z pana y, ławki wyglądała sytuacja ta z Pichem w polu karnym? Karny czy żółta kartka zasłużona?
Ja byłem bardzo daleko, bo to była e, przeciwległa strona, także ja bym w ogóle nie chciał tego komentować, bo mógłbym krzywdę komuś zrobić, a nie chcę naciągać ani w swoją stronę, ani, ani w stronę e, pana sędziego. Uważam, że e, gwizdał dobre zawody, że kontrolował mecz. Nie mam nic mu do zarzucenia.
Ja dziękuję.
Bardzo proszę.
Dzień dobry, Michał Karbowiak z Gazety Wyborczej z Wrocławia. Panie trenerze, mam dwa pytania. Czy pan jest zadowolony z wyprowadzania piłki przez bocznych obrońców? Bo tak miałem wrażenie, że Śląsk miał cierpliwie od tyłu budować i to tak wychodziło, przynajmniej w mojej ocenie, średnio, szczególnie ze strony Krzysztofa Ostrowskiego, ale może pan ma inne, inne zdanie, więc chciałbym je poznać. I, i to właściwie, właściwie tyle.
E, Ostrowski zaczął nerwowo, e, ale to nie, nie no dlatego, że, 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 że chciał za dobrze. Na pewno, na pewno to jest nieperfekcyjne. E, miał bardzo dużo roboty, bo w sumie cała gra Cracovii opierała się na grze lewą stroną, także e, on miał bardzo dużo pracy i te niedokładności e, mog- mogą się zdarzyć, ale e, ja uważam, że, że tutaj właśnie nad tym musimy pracować, żeby właśnie rozegranie piłki od tyłu było bardziej efektywne, to znaczy, żebyśmy zdobywali teren i, i nie tracili piłki przy, przy wyprowadzeniu. Postaram się pana prośbę spełnić i na, popracować nad tym w tygodniu. Proszę.
Filip Podolski, Śląsk. Panie trenerze, czy Sebastian Mila, jeśli będzie zdrowy, może być pewny miejsca w wyjściowej składzie na mecz z Legią? Po tym, jak dzisiaj zagrali środkowi pomocnicy?
Ja, ja nie robię sobie żadnych... Na razie nie miałem czasu, bo muszę przede wszystkim mecz przeanalizować. Sebastian we wtorek ma wrócić do treningu i, i, i po prostu mamy do niedzieli, znowu gramy z Legią w niedzielę. Jeszcze po południu to jeszcze więcej czasu niż dzisiaj, bo chyba o osiemnastej. Dlatego po prostu ja nie mogę sobie zaprzątać głową. Jeżeli będzie o jednego zawodnika dobrej klasy więcej, to tylko muszę się cieszyć, bo mamy jeszcze jednego więcej. Może dojdzie Pawelec, bo jest już na, na końcówce. Dzisiaj miał właśnie mieć sprawdzian motoryczny i, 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 i e, Mila w normalnej swojej formie jest e, zawodnikiem na polską ligę bardzo dobrym i nie ma żadnego konfliktu między, między, między nami. Mila we wtorek trenuje, e, jest sztab szkoleniowy, oceniamy, zasługuje, gra, widzimy, że ma jeszcze problemy.
Jest, siedzi na ławce, czy, czy nie wiem.
To jeszcze, jeszcze raz, ja pamiętam, że chciałem zapytać o, o, o Sebastiana, no bo pan mówi, że, że on jest no nie w treningu, ale tu koledzy donoszą, myśmy nie byli przed telewizorem, że pan powiedział, że on ma sześć kilo nadwagi. To, to nie jest dla pana szok, że zawodnik w takim wieku, tej klasy tak się zapuścił?
No jest szok, ale ja, ja przyszedłem we wtorek i ja z nim nie jadłem, nie? Nie, pracujemy nad tym, żeśmy mieli, mieliśmy, mieliśmy rozmowę i, i e, z panem doktorem mamy specjalną panią, która zajmuje się dietą. Będziemy się starali Sebastiana doprowadzić e, też, żeby e, lepiej wyglądał i myślę na pewno dla obopólnej korzyści Sebastian w normalnej dyspozycji fizycznej na pewno nam dużo pomoże.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Dziękuję bardzo.
Okej.
Witam w drugiej części konferencji prasowej. Witam trenera Wojciecha Stołowego i bardzo proszę o skomentowanie dzisiejszego meczu.
Wprawdzie jeszcze się kolejka nie zakończyła, ale te mecze, które się odbyły wczoraj, no dawały nam szansę przy ewentualnym dzisiejszym zwycięstwie na to, żeby wrócić do tej pierwszej ósemki, która jest naszym takim celem strategicznym. Porażka dzisiaj w meczu ze Śląskiem Wrocław na własnym stadionie bardzo tą sytuację naszą komplikuje. Może nie robią się różnice punktowe na, tak, na tyle duże, żeby mówić o jakichś problemach, jeśli chodzi o pogoń za tymi zespołami, które w tej pierwszej ósemce są. No ale atmosfera zaczyna się, jak się to mówi, zagęszczać. Przegrywamy trzecie spotkanie z rzędu i co ja po meczu mogę powiedzieć? Nie będę mówił, że zabrakło szczęścia, nie będę mówił, że coś tam nie funkcjonowało. Każdy był na meczu, każdy widział to spotkanie. Ja jako szkoleniowiec muszę się uderzyć w piersi, muszę zacząć tutaj tą ocenę od siebie. Na pewno sytuacja nie jest łatwa. Na pewno sytuacja wymaga szybkiej reakcji. No a wiemy, co dzieje się w takich momentach, kiedy no, drużyna przegrywa trzecie spotkanie z rzędu. Ja też nikomu tutaj nie muszę mówić ani podpowiadać. Cała wina za obecną sytuację w Cracovii, za to, że Cracovia przegrywa mecze, oczywiście spoczywa na moich barkach, na mnie, ja to biorę na siebie. Biorę za to, za, biorę za to pełną odpowiedzialność i e, mam e, na względzie to, jakie z tego powodu mogę ponieść e, konsekwencje jako, e, jako trener. W pełni na nie zresztą e, zasługując. Dzisiaj mieliśmy w tym meczu parę takich momentów, które mogły się lepiej dla nas zakończyć. Były też momenty złe, a szczególnie to, że nie potrafiliśmy przez dziewięćdziesiąt minut wygrać drugiej piłki.
Przez to przegrywaliśmy, jeśli chodzi o tą walkę w powietrzu, zdecydowanie drugą, drugą linię. No i znowu zdarzyła nam się nieodpowiedzialność w grze, która kosztowała nas utratę gola pod koniec pierwszej połowy. Potem zabrakło sytuacji, żeby ich było przynajmniej drugie tyle, ile było w drugiej połowie, może też trochę szczęścia. No to nie zmienia faktu, że jednak przegrywamy kolejny mecz i tak jak powiedziałem, może jeszcze nic, może nie wszystko jeszcze stracone, jeżeli chodzi o tą pierwszą ósemkę, bo oczywiście cały, cały czas to trzeba wierzyć i szanse są, ale tak mówię, no sytuacja na pewno nie jest, na pewno nie jest dobra i tutaj musimy jak gdyby wszyscy mocno się nad tym zastanowić. A przede wszystkim ja to muszę zrobić jako, jako trener, który za to ponosi, za obecny stan i sytuację ponosi od, odpowiedzialność. Dziękuję.
Dziękuję również. Proszę o pytanie.
Dzień dobry, Marcin Stych. Panie trenerze, chciałem zapytać o Edgara Bernharda, bo nie było go dzisiaj w osiemnastce. Czy to jakieś zdrowotne historie, czy forma sportowa?
Nie, to nic nie ma wspólnego ze zdrowiem. Po prostu no, na mecz wyznaczanych jest osiemnastu zawodników. Akurat tak się złożyło, że ani Edi, ani Marcin Kuś dzisiaj w tej osiemnastce się nie znaleźli.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Dziękuję bardzo.
Ja chciałem zapytać pana trenera, czy pan cieszy się z przyjścia Papadopoulosa, czy bardziej zależało panu na nowym napastniku bądź stoperze w, tej, w tym okienku transferowym zamkniętym właśnie?
Trudne pytanie mi pan zadaje, z tego względu, że wiadomo, że bardzo bym chciał tutaj jak gdyby, żeby też wzmocnieniu uległa siła ognia, jeżeli chodzi o nasz zespół, bo no widać duży brak Dawida Nowaka. Na pewno bym chciał też, żeby to, no, wzmocnieniu uległa linia obrony, no ale też jeśli mówię o tym, że przegrywamy drugie piłki, a tak dzisiaj było w meczu, że praktycznie przez dziewięćdziesiąt minut żeśmy tej drugiej piłki nie, nie potrafili wygrać. Chociaż akurat w drugiej linii, w linii ataku my gramy w bardzo zbliżonym zestawieniu personalnym, jak to miało miejsce jesienią. No tak naprawdę brakuje tylko Budzika i Dawida Nowaka, reszta zawodników grała normalnie, a mimo, to, mimo tego ten element gry szwankuje u nas, no to wzmocnienie tej środkowej strefy boiska jest jak najbardziej fajne, zasadne i, i myślę, że przyjście takiego zawodnika doświadczonego, ogranego, który ma niezłe C V, powinno Cracovii pomóc, także ja się cieszę z tego transferu.
A pan wiedział o nim, czy to jest jakaś niespodzianka?
Nie, no wiedziałem o tym zawodniku, nie, nie jest to dla mnie niespodzianką.